Rok 1629, tak zwany Złoty Wiek XVI w dziejach Rzeczpospolitej już minął. Okres stabilnego, w miarę spokojnego wzrostu gospodarczego odszedł w niepamięć, a polsko-litewskie państwo wkroczyło w wiek określany mianem srebrnego, choć trafniej zapewne byłoby nazwać go ognistym. Nadszedł czas, gdy wojenna pożoga zalała kraj, pustosząc ziemię i wyczerpując gospodarkę Rzeczpospolitej. Do roku 1629 polsko-litewskie państwo miało za sobą wojny ze Szwecją, Turcją, Carstwem Moskiewskim, szereg powstań kozackich oraz wojnę domową zwaną Rokoszem Zebrzydowskiego. Jednak w pierwszej połowie XVII wieku Rzeczpospolita jeszcze stosunkowo dzielnie stawiała czoła tym wyzwaniom, poniekąd jadąc na sile rozpędu uzyskanego w wieku XVI i na początku XVII. I w tym jeszcze względnie dobrym czasie, a dokładniej 17 sierpnia 1629 roku, na świat przyszedł bohater naszej opowieści, Jan Sobieski. To na czas jego dorosłości przypadną największe wyzwania dla kraju, z którym wojenna pożoga i narastające problemy wewnętrzne nie będą chciały przestać się bratać. I właśnie w tym burzliwym okresie Sobieski wespnie się na sam szczyt, sięgając ostatecznie po polską koronę. Zostanie zapamiętany przez wielu jako jeden z najwybitniejszych polskich władców i wodzów. Wrogowie w podziwie dla jego zwycięstw nazwą go Lwem Lechistanu, a potomni, oprócz docenienia jego kunsztu dowódczego i zmysłu politycznego, określą mianem zdrajcy. Tak, Sobieski był bez wątpienia postacią wybitną, jednak nie pozbawioną skazy. I dzisiaj zapraszam Was do obejrzenia pierwszej części naszej opowieści o Janie Sobieskim. A zatem 17 sierpnia 1629 roku wykiełkowało wreszcie ziarno zasiane przez Jakuba i Teofilię Sobieskich w postaci malutkiego Jana. Jednak na jakiej ziemi to ziarno wyrosło i dorastało, to jest jakie przekonania, tradycje i wspomnienia od najmłodszych lat mógł chłonąć młody Sobieski. To jest spory i niezwykle istotny temat, z którego wyłowimy kilka najważniejszych kwestii. Zacznijmy od tego, co niezwykle mocno wpływa na to, z jakiego miejsca startujemy w życiu, czyli rodu, w ramach którego Jan przyszedł na świat i dorastał. Sobiescy herbu Janina należeli do najbogatszej i najbardziej wpływowej części szlachty, określanej mianem magnaterii. I tak po pierwsze nie należeli do tego elitarnego grona od dawna, a po drugie w ramach niego nie plasowali się na szczytach listy rankingowej. Do magnaterii Sobieskich wprowadził dziadek Jana, Marek. Był to człowiek zasłużony dla kraju oraz osoba, która bez wątpienia stanowiła silną inspirację dla swojego wnuka. Marek Sobieski w młodości był osobą bardzo porywczą, wręcz awanturniczą. Był uczestnikiem wielu burt i zajazdów. Jednak zarazem Był bardzo sprawnym żołnierzem. Jego charakter i umiejętności sprawiły, że bardzo mocno przypadł on do gustu królowi wojownikowi Stefanowi Batoremu. Swoją drogą o tym władcy zrobiliśmy całe dwa odcinki w ramach naszego kanału, do których obejrzenia w tym miejscu serdecznie Was zapraszam. Odesłania do nich powinny Wam się wyświetlić gdzieś w górnej części ekranu w tym momencie. Wracając do Marka Sobieskiego. Uczestniczył on w bardzo wielu wojnach oraz był na tyle sprawnym szermierzem, że król Stefan Batory miał mawiać, że gdyby miał postawić całe Królestwo Polskie w jednym pojedynku, nikogo innego nie wybrałby do tego pojedynku jak właśnie Marka Sobieskiego. Dodatkowo zasługi Marka Sobieskiego, jego umiejętności oraz doskonałe relacje z najpotężniejszymi osobami w kraju sprawiły, że nie miał on większych problemów w powiększaniu majątku rodu oraz pięciem się po szczeblach politycznej kariery. W tym drugim zakresie jego największymi osiągnięciami było zdobycie w pierwszej kolejności urzędu kasztelana lubelskiego, a w drugiej kolejności wojewody lubelskiego, czym zapewnił sobie miejsce w Senacie Rzeczpospolitej. Jednak nie tylko dziadek stanowił inspirację dla młodego Jana. W tym zakresie były jeszcze dwie postaci. Pierwszą był jego ojciec Jakub Sobieski, człowiek niezwykle uzdolniony i obyty w świecie. Miał na swoim koncie szereg wypraw zagranicznych i wojennych, a także oszałamiającą karierę polityczną, której zwieńczeniem było uzyskanie najwyższej świeckiej pozycji w Senacie, to jest urzędu wojewody krakowskiego. Drugą z tych postaci był pradziadek od strony matki, hetman Stanisław Żółkiewski. Jeden z najwybitniejszych polskich wojskowych, słynny zwycięzca spod Kłuszyna, gdzie w 1610 roku po całonocnym marszu rozbił co najmniej sześciokrotnie liczniejsze moskiewskie siły. Swoją drogą o bitwie pod Kłuszynem zrobiliśmy cały osobny odcinek, do którego obejrzenia serdecznie Was w tym miejscu zapraszam. Słowa i osiągnięcia słynnego hetmana bez wątpienia mocno inspirowały młodego Jana, o co dbała jego matka. Jakub Sobieski doskonale wiedział, że edukacja stanowi fundament pod przyszłą karierę polityczną jego synów. Dlatego zadbał, żeby już od najmłodszych lat mogli oni zdobywać wiedzę pod czujnym okiem nauczycieli. Gdy Jan miał 11 lat, został wysłany wraz ze swoim starszym bratem Markiem do Krakowa, gdzie pobierał nauki najpierw w Kolegium Nowodworskiego, a następnie na Akademii Krakowskiej, jak wówczas powszechnie określany był Uniwersytet Jagielloński. To nie było jednak tak, że Jakub Sobieski wysłał swoich synów do Krakowa i fajrant z jego strony. Uczcie ich jak chcecie. Sporządził szczegółową instrukcję, w której określał, jak powinna wyglądać edukacja i wychowanie jego synów, a także jak powinni oni spędzać wolny czas, a nawet jak często powinni się kąpać. Co najmniej 2 razy w miesiącu w wannie, a raz na 6-8 tygodni w prywatnej łaźni. Ojciec Jana szczególną uwagę przywiązywał do nauki języków. Jego synowie mieli opanować łacinę, francuski, niemiecki, włoski i turecki.
Wytyczne Jakuba w tym zakresie nie poszły na marne, gdyż łącznie w trakcie całego swojego życia Jan Sobieski opanował aż 8 języków obcych. Co prawda w różnym stopniu, ale jednak. Były to łacina, greka, francuski, niemiecki, włoski, hiszpański, tatarski, turecki, no i chyba wszystkie. Nauka w Krakowie trwała 5,5 roku i po jej zakończeniu 16-letni Jan wraz z bratem zostali wysłani przez ojca, tuż przed jego śmiercią, w 2,5-letnią podróż za granicę. W jej trakcie mieli okazję zwiedzić targane wojną 30-letnią ziemie niemieckie, a następnie Francję, Anglię, Niderlandy i Holandię. Dla młodego Sobieskiego była to nie tylko okazja do podszlifowania znajomości języków obcych, ale także podróż mocno poszerzająca horyzonty. Kontakty z zagranicznymi dworami i osobistościami, możliwość podpatrywania najnowocześniejszych rozwiązań z zakresu fortyfikacji, a także sposobu walki i organizacji nowoczesnych zachodnich armii. To były doświadczenia, które bez wątpienia wpłynęły na młodego Sobieskiego. I właśnie gdy podczas tego zagranicznego turu przebywał wraz z bratem w Brukseli, dorosłość postanowiła upomnieć się o niego gwałtownie. Nadeszły wieści z kraju. Król Władysław IV Waza nie żyje, a na Ukrainie wybuchło powstanie kozackie na niespotykaną dotąd skalę, które dodatkowo zostało wsparte przez siły tatarskie. Na domiar złego siły Rzeczpospolitej poniosły druzgocące klęski w bitwach pod Żółtymi Wodami i Korsuniem. Dla Sobieskich informacje te były szczególnie niebezpieczne, ponieważ wielka część ich posiadłości znajdowała się w południowo-wschodniej części kraju. Sobieski postanowił jak najszybciej wracać do Rzeczpospolitej. I zapewne wówczas nie zdawał sobie sprawy, że powstanie Chmielnickiego jest jedynie preludium do wielkiej nawałnicy, jaka spadnie na Rzeczpospolitą w następnych latach, a na którą to nawałnicę przypadnie jego kariera wojskowa i polityczna. Jan powrócił do kraju we wrześniu 1648 roku. Sytuacja w południowo-wschodniej części Rzeczpospolitej była niezwykle trudna. Wojska Chmielnickiego wspierane przez Tatarów rozbiły siły wysłane do stłumienia buntu pod Żółtymi Wodami i Korsuniem, a dowodzący nimi hetmani dostali się do niewoli. Nowa armia skierowana przeciwko buntownikom poniosła klęskę pod Piławcami. Siły Chmielnickiego i Tatarzy Tuhajbeja podeszli teraz pod Zamość oraz Lwów i przystąpili do oblężenia. To wszystko w obliczu panującego w Rzeczpospolitej bezkrólewia. Wakat na polskim tronie szybko jednak został zapełniony osobą Jana Kazimierza Wazy. Z kolei niespełna 20-letni Jan ruszył razem z bratem w pole, na czele wystawionych przez siebie oddziałów. Wojenna zawierucha rozdzieliła braci. Marek znalazł się w oblężonym Zbarażu, w którym zamknęły się niedobitki sił Rzeczpospolitej. Jan z kolei ruszył razem z królem na odsiecz oblężonym i w nierozstrzygniętej bitwie pod Zborowem przeszedł swój chrzest bojowy.
Powstanie Chmielnickiego dało młodemu Sobieskiemu więcej okazji do zahartowania się w boju. W 1651 roku brał udział w wielkiej bitwie pod Beresteczkiem, w trakcie której został ciężko raniony w głowę. Rok później Sobieskim przyszło jednak złożyć większą daninę krwi. Nieudolnie, wręcz skandalicznie dowodzone siły Rzeczpospolitej poniosły druzgocącą klęskę pod Batochem. Po bitwie siły kozacko-tatarskie dokonały masakry schwytanych jeńców. Pośród zabitych znalazł się Marek Sobieski. Jana uratowała przed śmiercią ciężka choroba, przez którą nie był w stanie ruszyć pod Batoh. Śmierć brata była dla jedynego już męskiego przedstawiciela rodu Sobieskich ciężkim doświadczeniem. Rok później, chcąc pomścić śmierć Marka, Jan nieomal nie doprowadził do skandalu dyplomatycznego. Samowolnie urządził zasadzkę na posła tatarskiego i tylko szybka reakcja niejakiego Stefana Czarnieckiego powstrzymała kąpanego w gorącej wodzie młodzieńca. Śmierć brata jeszcze mocniej zaogniła niechęć Jana do Tatarów, a zapewne także Turków. Już wcześniej miał spore powody do owej niechęci. Z rąk tatarskich poległ wspomniany już jego pradziadek Stanisław Żółkiewski, a także jego wuj. Dodatkowo ziemie Sobieskich były nieustannie zagrożone co rusz ponawianymi najazdami. My co prawda najazdów tatarskich na nasze majątki ziemskie nie musimy się już obawiać. Jednak inwazji na naszą prywatność online i bezpieczeństwo danych zdecydowanie tak. Na całe szczęście chronić prywatność i nasze dane jest znacznie prościej niż kresowe posiadłości. Zamiast wystawiać komput wojska, wystarczy, że skorzystasz z usługi partnera tego odcinka. NordVPN oferuje Ci usługę VPN, która pomaga chronić Twoje łącze internetowe i prywatność online. Korzystając z linku, który widzisz teraz na ekranie oraz który znajdziesz w opisie filmu, możesz skorzystać ze specjalnej oferty. Jeśli kupisz plan dwuletni, otrzymasz 4 dodatkowe miesiące. Skorzystaj z nordvpn.com/na szlaku historii, aby uzyskać specjalną ofertę. VPN tworzy zaszyfrowany tunel dla Twoich danych, chroni Twoją tożsamość w sieci poprzez ukrycie adresu IP, a także pozwala Ci bezpiecznie korzystać z publicznych hotspotów Wi-Fi. Ta najszybsza sieć VPN na świecie zapewnia Ci dostęp do ulubionych filmów i seriali, także w podróży. Jeśli jesteś zainteresowany zwiększeniem bezpieczeństwa i prywatności przy korzystaniu z sieci, zachęcamy Cię do zapoznania się z ofertą NordVPN, korzystając z linku, który znajdziesz w opisie filmu. A jeśli usługa nie przypadnie Ci do gustu, pamiętaj, że NordVPN pozwala na rezygnację w ciągu 30 dni bez podawania przyczyny i z pełnym zwrotem wpłaconych środków. Zatem pamiętaj o linku w opisie filmu, a my wracamy już do Sobieskiego. Odkąd tylko powrócił do kraju, Jan Sobieski miał okazję nabierać całkiem sporo doświadczenia militarnego w walkach z kozakami i Tatarami.
I los nie chciał przerywać tej ścieżki rozwoju. Na Rzeczpospolitą spadały wciąż to nowe ciosy. Powstanie Chmielnickiego eskalowało, gdyż do konfliktu włączyła się Moskwa. Armie cara Aleksego I Romanowa wlały się na terytorium Rzeczpospolitej, która nie była w stanie stawić im czoła. W krótkim czasie opanowały znaczną część Litwy. Z kolei Sobieski stawiał czoła najeźdźcy na froncie ukraińskim. Jednak zanim na Rzeczpospolitą spadł bodaj największy cios w całym XVII wieku, Sobieski miał okazję nieco odpocząć od trudów żołnierskiego życia oraz zakochać się. Nie po raz pierwszy, jednak tym razem na zabój. Wiosną 1655 roku trafił do Warszawy na dwór królewski. Tam pośród zabaw, uczt i innego rodzaju spotkań towarzyskich miał okazję poznać niejaką Marię Kazimierę d'Arquien. 12 lat młodsza dziewczyna, niezwykłej urody, piekielnie wpadła Sobieskiemu w oko. Z wzajemnością. Para spędzała bardzo dużo czasu na spotkaniach i rozmowach. Jednak dalszy rozkwit uczucia przerwała drastycznie, choć na całe szczęście tylko na chwilę, wojna. Sytuacja, w jakiej znajdowała się Rzeczpospolita, była niezwykle trudna. Przypomnijmy, długotrwałe, wyczerpujące powstanie kozackie, wsparte przez Tatarów, które przerodziło się w wielki konflikt z carstwem moskiewskim. Konflikt, który dla Polaków i Litwinów toczył się niezwykle nie po ich myśli. I gdy wydawało się, że już nie może być gorzej, pod koniec lipca 1655 roku do Rzeczpospolitej wkroczyły wojska szwedzkie. Rozpoczął się słynny potop. Wojska króla Szwecji Karola Gustawa wlały się na ziemię Rzeczpospolitej, praktycznie nie napotykając oporu. Morale było koszmarne. Szlachta masowo przechodziła na stronę najeźdźcy. 25 lipca skapitulowała Wielkopolska. 16 września armia dowodzona przez króla Jana Kazimierza została rozbita pod Żarnowem, a nieco ponad miesiąc później Janusz i Bogusław Radziwiłłowie poddali Wielkie Księstwo Litewskie pod protekcję króla Szwecji. A gdzie w całej tej zawierusze znalazł się Jan Sobieski? Niestety nie tam, gdzie większość z nas chciałaby go widzieć. Jak wspominałem na samym początku, Jan Sobieski nie był postacią bez skazy. A potop szwedzki jest bardzo ciemną kartą w jego biografii. Otóż 26-letni magnat przeszedł na stronę najeźdźcy. Powiedzmy sobie to wprost. Jan Sobieski, przyszły król Polski, w trakcie potopu szwedzkiego był zdrajcą. Ale na łono ojczyzny syn marnotrawny ostatecznie powrócił. Chcąc zapewne zmyć z siebie odór zdrady, z determinacją przystąpił teraz do walki z nieprzyjacielem. Jego szlak bojowy objął m.in. Mazowsze, Wielkopolskę i Prusy Królewskie. Tak jak w beczce miodu znajduje się łyżka dziegciu, tak odwrotnie tutaj, w zdradzie tej znalazła się także łyżeczka miodu. Otóż Sobieski, walcząc po stronie Szwedów, mógł z bliska przyjrzeć się organizacji oraz sposobom walki ich nowoczesnej armii. Ze strony Jana Kazimierza nie poniósł żadnych negatywnych konsekwencji dokonanej zdrady. Co więcej, otrzymał od króla urząd chorążego koronnego.
Tak więc z powrotem na łono ojczyzny w życiu Sobieskiego rozpoczynał się nowy etap, bowiem obok kariery wojskowej rozpoczynała się także polityczna. Rozpoczynała się nieśmiało, jednak ostatecznie miała go ona doprowadzić do korony królewskiej.